Z tej strony Kuba Kolekcjoner i dzisiaj otworzymy sobie mini puszkę kolekcjonerską z Euro dwa tysiące szesnaście, więc zaczynamy, tworzymy sobie ją. Dobra. Sorry, sorry, sorry. Dobra. Mamy puszeczkę. Tworzymy. Czekajcie. Dobra. No i limitką jest piękna limitka Cesc Fabregas. Jest pięknie. Sobie tutaj. No i mamy pięć saszetek. Tworzymy. Aj, coś mi spada dzisiaj. Sorry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Lewandowski, Bale, Lewandowski, Bale i Cristiano Ronaldo. Zacznijmy od Cristiano Ronaldo. No i mamy tak. Key player. I mamy one to watch mój brak, więc pięknie. Fajnie. No i tutaj już bazówka, bazówka, bazówka. No i glika mamy. Fajnie. Otworzymy teraz sobie z Bale'em. Jest światło dzienne, więc myślę, że będzie dobrze widać wszystko. No i od razu od, do specjalnych kart. Tutaj mamy pra, y, Pression and Pride. I mamy Inventivenes Eden Hazard. Nie miałam tej karty. Piękna karta. No super się zapowiada. Ta puszeczka. No i bazówki. Teraz Lewandowski. Lewandowski. No i mamy tak. Gol stopera, którego też nie miałem. No i następna karta, której nie miałem, to jest yy, Defensive Rock. No pięknie, już pięć braków, czy cztery. No i tutaj już bazówki, oczywiście bazówki jest, jest yy, mało powtórek. No i dobra, czy mało braków yy, z Bale'em. Przedostatnia saszetka, czy coś będzie fajnego. No i jest, jest super. Yy, logo Portugalii. I mamy eksperta. Super, super, super. No i bazówki. No i ostatnia saszetka z Robertem Lewandowskim.
Może teraz tak to zrobimy. Będzie dobrze. Nie, powinno być tak. Chyba powinno być tak, zaraz zobaczymy, może zrobimy sobie... Nie, to powinno być tak. Bazówka. Bazówka. O tak, dobra. Bazówka, bazówka, key player i mamy Making History, którego nie miałem, więc no nie ma jakichś bardzo mega kart, ale jest Invent, jest Inventive Venice, Eden Hazard, więc pięknie. No i to by było na tyle, jeśli film się spodobał, łapeczka w górę i cześć!